Dzień dobry, Eunika Chojecka, witam Państwa w programie Jak żyć. Moim gościem jest redaktor miesięcznika Idź Pod Prąd, pastor Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie, Paweł Chojecki. Witam Ciebie.
Witam Państwa.
Cieszę się, że już wróciłeś z podróży z Węgier i możemy dzisiaj właśnie porozmawiać o tym, o tym kraju i o roli premiera Viktora Orbana w, w dzisiejszym, teraźniejszym konflikcie na Ukrainie. A jeszcze przed, przed przejściem do głównego tematu chciałam Cię spytać, jak spędziłeś jedenastego listopada?
No, tradycyjnie od kilku lat to święto odzyskania niepodległości spędzam na strzelnicy. Od rana, można powiedzieć, do nocy, bo byliśmy tam już przed dziewiątą, a rozjeżdżaliśmy się po ciemku. Cały dzień spędziliśmy strzelając z różnych broni. Mi po raz pierwszy w życiu udało się wygrać jedną konkurencję pistoletu sportowego, także jestem bardzo dumny. Ten pomysł w moim kościele zrodził się, kiedy pojawiły się różne kontrowersje, jak spędzać święto niepodległości. Różne środowiska, partie polityczne proponowały różne konkurencyjne wersje świętowania. No myśmy, tak, na przykład, <clears throat> i to marsze konkurencyjne, czy to w Warszawie, czy w Krakowie, myśmy postanowili, że nawiążemy do tych ludzi, którzy tę niepodległość wtedy zdobyli, którzy najpierw pierwsi w osamotnieniu, pierwsza kadrowa, wyruszyli w niewiele ponad setkę osób w ten marsz po niepodległość, a wcześniej przygotowywali się właśnie na strzelnicach, w klubach sportowych i tak dalej.
Marsze.
Także co roku tak samo.
Gratuluję. <laughs> W tym roku rzeczywiście dobrze Ci poszło. A wracając do tematu jedenastego listopada, ale wcześniej, kilka dni temu wróciłeś z Węgier. I chciałam Cię zapytać a propos właśnie Twojej podróży, ponieważ rozmawiałeś tam ze zwykłymi Węgrami, ale również ze współpracownikami Viktora Orbana. Jak z, ze strony Węgrów wygląda ta sytuacja? Czy rzeczywiście oni są z tego zdania, że Orban sprzedał Rosji kraj w związku na przykład z, z, z tym, że rosyjska firma Rosatom rozbudowuje elektrownię atomową na Węgrzech?
Rzeczywiście takie opinie pojawiają się, pojawiają się wśród takiej liberalnej lewicy budapesztańskiej, nie? Bo rozmawiałem i z, przedstawicieli, z przedstawicielami Takich miłośników właśnie Michnika, prezydenta Havla i tak dalej, tamtych czasów, kiedy tu właśnie wszyscy w tych długich swetrach wyciągniętych pili tam piwo gdzieś na <clears throat> praskich ulicach i no oni oczywiście bardzo tam potępiają, że tu idiotyczna polityka zagraniczna prezydenta, premiera Orbana.
Tak też mówią zachodnie media, a także większość naszych polskich mediów, również prawicowych.
No ale z drugiej strony, z tych kół, które rzeczywiście mają to brzemię odpowiedzialności na sobie, które mają ten naród poprowadzić w przyszłość, no głosy są inne. Tam dominuje po pierwsze realizm i patrząc historycznie, szczególnie na ten dwudziesty wiek, nasz ostatni, który tyle zmian tu w Europie, w naszym też państwie dał, widać, że Węgrzy pomimo tej nuty romantyzmu, którą mają podobnie jak my i są gotowi do powstań, do walki, nie uchylają się od niej kiedy trzeba, to mają jeszcze chyba więcej realizmu w stosunku do nas.
Jak Polacy.
Ich zachowanie na przykład przed wybuchem drugiej wojny światowej, kiedy nie chcieli, tak jak my, pójść na pierwszy ogień, żeby zostać rozjechani tym walcem Hitlera i różne inne tam rzeczy takie no dość mądre robili. Widziałem na przykład w Budapeszcie zresztą nieraz no, piękną synagogę żydowską i całą dzielnicę żydowską niezrujnowaną, nietkniętą.
Nietkniętą.
No to jest właśnie zasługa tej, <clears throat> tak,
No cały Budapeszt jest dzisiaj piękny, no Warszawa.
tej polityki, która myślę, że byłaby też polską polityką, gdyby żył marszałek Piłsudski. On, Miklosz Horthy, admirał Horthy, mniej więcej szedł tą samą drogą, co nasz marszałek, tylko niestety no, nasz marszałek zmarł przed wybuchem wojny, no a Horthyemu udało się pewne rzeczy jeszcze zrobić, żeby ochronić naród węgierski przed największą pożogą drugiej wojny światowej. I dlaczego właśnie, dlaczego o tym mówię?
Wracając właśnie do tematu elektrowni. Mhm.
Dlaczego o tym mówię? No bo <clears throat> Węgrzy zdają sobie sprawę, że nie są mocarstwem.
Tak jak i Polska.
A właśnie w Polsce no niekoniecznie to dociera.
Polska też nie jest mocarstwem.
<laughs> Nie, tak, nie jest, ale nie zawsze polscy politycy sobie z tego zdają sprawę. No, kiedyś była mocarstwem i rzeczywiście ma dużo większy potencjał, czterokrotnie większy potencjał ludnościowy niż Węgry na przykład, żeby tym mocarstwem się kiedyś, przynajmniej takim regionalnym, stać. Na razie jakoś jeszcze nam to nie wychodzi, czy tego nie chcemy, no to już ten temat na razie zostawmy, ale Węgrzy wiedzą, że tak naprawdę mogą liczyć tylko na siebie.
To jest jakiś pierwszy, pierwszy wyznacznik ich polityki. I to jest polityka bardzo, tak jak powiedziałem, racjonalna i dlatego zanim będziemy ferować takie wyroki na temat oceny polityki węgierskiej, warto, że tak powiem, no tak uszanować ich suwerenność. Że oni przez historię pokazali, że potrafią w różnych meandrach geopolitycznych, kiedy silniejsi wokół nich rozgrywają swoje interesy, oni potrafią bronić swoich interesów. Druga rzecz, którą myślę, że szczególnie polscy politycy i publicyści prawicowi powinni pamiętać, no to bardziej mi chodziło o tych, którzy teraz działają w kształtowaniu opinii publicznej i stosunków polsko-węgierskich, że no jeśli kilka lat temu mówiło się, że czekamy na drugi Budapeszt nad Wisłą, jeśli mówiło się, że Polak, Węgier, dwa bratanki, że to jest nam najbardziej przyjazny po sąsiedzku prawie, że naród w Europie, no to to zobowiązuje, że przyjaciół należy traktować z troszeczkę większą powściągliwością i rozwagą niż nasi prawicowi publicyści, którzy mówią tam, że się Orban sprzedał, zdradził i tak dalej.
Historycy.
Nie? Że tak jak w stosunkach międzyludzkich przyjaciół należy w ten sposób traktować, że zakłada się ich dobrą wolę, ich dobre motywacje i stara się przynajmniej je zrozumieć, dać im szansę obrony, zapytać i tak dalej, a nie potępiać w czambuł. Nie?
Szczególnie, że Węgrzy na przestrzeni lat da- dali dowód, że tej przyjaźni się nie wyrzekają tylko.
Oczywiście oni, <clears throat> byłem na takiej konferencji właśnie poświęconej tym przemianom po osiemdziesiątym dziewiątym roku, budowie też tego bloku państw wyszehradzkich, czyli Polska, Czechosłowacja, dzisiaj już Czechy i Słowacja i Węgry jako taki korzeń czy, czy fundament tego ruchu państw Europy Środkowej Wschodniej. Oni z żalem, ale mówią prawdę. I znaczy może nawet nie z żalem, bo rozumieją, rozumieją właśnie jako przyjaciele nasz georealizm i mówią, Polska nie jest zainteresowana budową silnego bloku państw, państw Grupy Wyszehradzkiej. Polska się zorientowała na Niemcy, robi, robi to, co Niemcy, że tak powiem, chcą w polityce międzynarodowej i Polska nam nie pomoże, jeśli chodzi o rząd polski. Są realistami. No i teraz ten dziesięciomilionowy naród jest zostawiony sam sobie praktycznie. Nie ma szans zbudowania, na razie przynajmniej, bloku państw Europy Środkowo-Wschodniej. Jak potraktowały państwa zachodnie Węgry, to wiemy przed dojściem Orbana do władzy, czyli totalne bankructwo. Węgrzy praktycznie byliby już dzisiaj niewolnikami Europy w dużo większym stopniu niż Polacy.
I zero jakichś perspektyw na przyszłość. A do tego propaganda lewicowa i niszczenie fundamentów moralnych tego społeczeństwa. Nie? Kiedy Orban doszedł do władzy i zaczął stawiać tamę tym rzeczom, no to nasze media prawicowe no, biły mu brawo i właśnie tak jak mówiłem, że no, chcieliśmy tutaj, żeby te same zmiany były w Polsce. Oczywiście za to, co Orban zrobił, ratując ten fundament moralny swojego narodu, ratując finanse Węgrów, jednostek przed lichwiarskimi odsetkami i budżet całych Węgier, który był praktycznie już jedną wielką ruiną, zaczęły się odwracać. Międzynarodowy Fundusz Walutowy zaczął robić mu problemy. Oczywiście Unia Europejska zaczęła ich tam bardzo szykanować w różny sposób.
Komisja Europejska.
Węgrzy na przykład mówią no, z żalem, że ambasador, ambasada amerykańska w Budapeszcie jest pusta od półtora roku. Stany Zjednoczone, czy nie Stany Zjednoczone jako ta konserwatywna część, jak mniemam, ale oczywiście afrontu, że administracja lewacka, administracja prezydenta Obamy rzeczywiście robi wielki afront, nie wyznaczając ambasadora na Węgrzech.
Mhm. To jest taka forma afrontu.
To pokazuje, że prawa, powiedzmy, mniejszości seksualnych są dla administracji Obamy dużo ważniejsze, ważniejsze niż te tysiące już dzisiaj Ukraińców, którzy giną w okolicach Ługańska <clears throat> i wschodnich rubieży Węgier, bo tam, nie Węgier, tylko Ukrainy, że tam nie ma żadnej reakcji praktycznie oprócz jakichś drobnych sankcji, które na Putinie nie robią żadnego wrażenia. A tutaj, kiedy pewne prawa środowisk lewackich zostały tylko ograniczone w takim sensie, że bardziej finansowanie przez państwo ich zostało ograniczone, to już podniosło się wielki larum i tego rodzaju sankcje. Węgrzy wy, wy, wysnuwają wnioski z tych lekcji i dlatego próbują się, że tak powiem, w tej sytuacji odnaleźć. Ja osobiście, no właśnie, to jest
Tak, ale czy trzeba było y, akurat zaprosić Rosjan do, do, tak, do rozbudowy elektrowni?
do tej elektrowni. No, <clears throat> po pierwsze, po pierwsze, no trzeba wziąć pod uwagę, że Węgry nie mają dziesięciu takich elektrowni, powiedzmy dziewięciu francuskich i jednej rosyjskiej. Oni mają tylko jedną tę elektrownię. I to jest jeszcze zbudowana, zbudowana za tak zwanej komuny rosyjska elektrownia.
Technologia radziecka. No.
Nie? Dalej Węgry są pozbawione własnych zasobów energetycznych. Węgla nie mają, gazu nie mają i tak dalej. Nie? Czyli praktycznie ta elektrownia plus gaz dochodzący rurociągami, no nomen omen również z Rosji, to jest ich podstawa bytu.
Mówiliśmy na tej konferencji też o ewentualnym rurociągu ze Świnoujścia. Nie? No ale przecież już my wiemy, Polacy, że Świnoujście budują firmy powiązane z Rosją. I dlatego tak, taki wyścig z czasem tam jest, żeby jak najdłużej ta budowa trwała. Także Węgrzy to wszystko wiedzą. Oni nawet próbowali prze, przestawić tę technologię, powiedzmy jeszcze czarnobylską, bo to jest mniej więcej podobna elektrownia, na wzory zachodnie. I zaprosili specjalistów z krajów zachodnich, ale mówiąc tak delikatnie, mieli z tego powodu duże problemy. Musieli szybko po nich posprzątać, żeby nie stało się coś złego.
Po Francuzach.
No, to już zostawmy, <laughs> spuśćmy zasłonę milczenia tam po kim. Ale dopiero, no niestety ci, co się znają na tym <laughs> najlepiej, czyli Rosjanie, którzy kilkadziesiąt takich mają elektrowni też u siebie, no, e, doprowadzili do porządku tę elektrownię mhm. i zaproponowali najlepsze warunki finansowe Węgrom, jeśli chodzi o budowę następnych bloków, bo te muszą być wygaszane w, w najbliższych latach. No i teraz Zachód mówi, no dlaczego oni wzięli rosyjskie technologie i, i rosyjskich inwestorów, kiedy jednocześnie Zachód dał im dużo gorsze warunki.
Czyli nie uwa-
No jak Zachód chciał im dać, mhm. chciał, żeby Węgry przystąpiły do tego bardziej zachodniego sojuszu energetycznego, no to dlaczego nie, nie pochylił się nad nimi, dając im lepsze warunki?
Zresztą fakt jest taki, że firma Rosatom współpracuje z, z Niemcami, Wielką Brytanią, Francją, Belgią, Holandią. Nie jest to firma, która tylko finansuje węgierskie inwestycje.
Tak, oczywiście, no. Jednocześnie Francuzi sprzedają te desantowe okręty Putinowi i oczywiście nie są zdrajcami i, i tak dalej. To tutaj dotknęłaś drugiego problemu, że my pozwalamy siebie traktować jako państwa drugiej kategorii. Podam przykład. Premier, znaczy szef parlamentu węgierskiego wypowiedział się o możliwości, tylko że, że jest taka możliwość, że Węgry mogą opuścić, rozważają, czy, czy że nie można tego wykluczyć, opuszczenie Unii Europejskiej.
Mhm, rozważa.
No i co? Od razu wielkie halo, jak to Węgry mogły największą świętość podważyć.
Zdrada Unii Europejskiej, tak.
Zdrada totalna. Ale jednocześnie, w tym samym czasie praktycznie, to jest kwestia kilku dni czy może tygodni, premier Wielkiej Brytanii mówi dokładnie to samo i jeszcze ogłasza referendum, że jeśli wygra następną, zdaje się, kampanię, to zrobi referendum na temat wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej.
Tak zapowiadał. No i podobno większość Brytyjczyków jest za wyjściem z Unii Europejskiej, tak.
No właśnie, i teraz zobacz, zobaczcie Państwo, że w ogóle nikt nie mówi o zdradzie Wielkiej Brytanii, że to jest jakiś faszyzm, że nie wiadomo co, że popieranie Rosji i tak dalej. Zrobili dokładnie to samo Ale jest całkowicie inna reakcja. Tutaj zdrada Unii i popieranie Putina, a tutaj no, Wielka Brytania ma prawo do swoich decyzji, a Węgrzy nie mają.
To znaczy Angela Merkel zajęła się tą sprawą. Media donoszą, że również zajęła się Davidem Cameronem.
Nie no, to, no ale co, powiedziała, że, że zdradzili Unię Europejską, że popierają Putina?
No takie słowa nie padły.
Oczywiście nie, a <clears throat> od tych państw właśnie jak Polska i państwa na południe środkowej Europy oczekuje się takiego siedzenia cicho i robienia to, tego, co nam powiedzą w Berlinie, w Brukseli czy jeszcze gdzie indziej. Nie?
A następnym...
Właśnie Orban i za to szanuje Węgrów, niezależnie czy im się ta polityka międzynarodowa opłaci i powiedzie, to trzeba ich szanować za odwagę do samodzielnej polityki zagranicznej.
Mhm. A a propos tego, takich doniesień medialnych również w Polsce, że Orban popiera rozpad Ukrainy i na, na zgromadzeniu parlamentarnym Rady Europy węgierski delegat, na pewno słyszałeś, powiedział, że, że Ukraina to państwo sztuczne i, i tak, i, i Węgrzy będą się dopominać o oderwanie Zakarpacia.
Ukraina to państwo sztuczne, tak. Mhm. Tak, i nasze media przedstawiły to właśnie, że tu Węgrzy zdradzają i przyłączają się do ataku na Ukrainę. No tylko, że już, to zdaje się, Fronda taki bardzo alarmistyczny artykuł napisała na ten temat.
Fronda, Fronda również, tak, ale przede wszystkim T V N dwadzieścia cztery.
I... Aha, no to...
Ale i prawicowe media również się powoływały na, te, na tą informację.
No właśnie, takie... Tylko no to, to jest tak jakby powiedzmy S L D albo, albo Ruch Palikota zgłosił jakiś postulat, a za to byśmy obwiniali, czy powiedzmy o Korwin-Mikke zgłosiłby jakiś postulat, a my byśmy obwiniali PiS na przykład, nie?
W Parlamencie Europejskim. Albo Platformę.
Bo już te media nie, nie zdążyły dodać, <laughs> nie zdążyły, mówię oczywiście w ten sposób, że to te słowa mówił polityk partii opozycyjnej Jobbiku nacjonalistycznego, a nie Fideszu.
Nie zdąży. Oczywiście.
Także
Partia, która y, krytykuje właśnie Viktora Orbana i y, szefa M S Z węgierskiego za proukraińskość, y, która jest, y, partia Jobbik jest, jest zdecydowanie prorosyjska.
tak. Warto podkreślić, że Węgrzy wykonują wszystkie zalecenia świata zachodniego, tu głównie Unii Europejskiej, jeśli chodzi o sankcje gospodarcze na, wobec Rosji. Ponoszą też z tego konsekwencje, bo handel, retorsje handlowe mają, czyli płacą koszty za sankcje, a jednocześnie są ogłoszone jako stronnicy Putina.
Mhm. Jednocześnie
Także myślę, że to jest jakaś taka skrajna nieżyczliwość, a raczej taka propaganda i próbowanie wbicia klina pomiędzy już tą dużą sympatię zwykłych Polaków i zwykłych Węgrów, która w ostatnich latach mocno, mocno się, że tak powiem, znowu odnowiła.
mhm. Zaczęła rozwijać.
Nie? I teraz ktoś, tu chyba <laughs> wiadomo kto, że głównie na przykład Rosji i Niemcom zależy na tym, żeby taka, taka solidarność tutaj na tej osi Warszawa-Budapeszt nie powstawała.
Tak, również Media powoływały się na expose Viktora Orbana wygłoszone w parlamencie węgierskim, że domagał się niejako autonomii Węgrów na Ukrainie.
Tak, pytałem o tę sprawę, bo to rzeczywiście nawet mi wydawało się coś dziwnego, że w momencie, kiedy tam wojna i Rosja odrywa Krym, później Donbas i tak dalej, no Węgrzy chcą oderwać Zakarpacie. No ale przedstawiciele rządu węgierskiego absolutnie nic takiego nie powiedzieli. Jak mi wyjaśniono, chodzi tylko o zmiany w okręgach wyborczych, że ze względu na te różne przetasowania na Ukrainie tak zmieniono obszary okręgów wyborczych, Ukraińcy, tak, że mniejszość węgierska, dość liczna, około dwieście tysięcy Węgrów na Zakarpaciu, straciła praktyczną możliwość wyboru swoich przedstawicieli.
Ukraińcy zmienili. Mhm. dwieście tysięcy. Mhm.
Tylko powiększono tak okręgi, żeby połączyć je z, z dominującymi obszarami ludności ukraińskojęzycznej i praktycznie Węgrzy nawet w tych swoich okręgach już byli mniejszością.
Mhm.
I właśnie Węgrzy przeciwko temu protestowali, że no zmieniliście okręgi mandatowe, no to teraz zróbcie jakieś inne formy wynagrodzenia tego z mniejszości węgierskiej w, w imię standardów europejskich. Tutaj nie chcieli niczego, niczego ponad, czyli nie chodziło o żadną autonomię, tylko o samorząd lokalny.
Tak, szczególnie, że szczególnie właśnie, że y, na przykład Grzegorz Górny, tu trzeba jemu oddać, y, oddać sprawiedliwość, że y, on jako znawca też języka węgierskiego y, napisał, że tam nie zostało użyte słowa autonomia, tylko samorząd i jednocześnie przez, przez Viktora Orbana jednocześnie kilka dni po tym za proukraińskość Rosja nałożyła sankcje gospodarcze na Węgry.
Sankcje na Węgry. Tak, tak, także to tylko pokazuje...
Więc Węgry są, mają sankcje z jednej strony z Zachodu, za zdradę Zachodu i z Rosji za zdradę Rosji.
Tak, tak. Tak, tak. To pokazuje tylko właśnie stronniczość naszych mediów, głupotę nawet tak zwanych naszych dziennikarzy, którzy tak bardzo łatwo podchwytują takie, takie hasła, które powiedzmy T V N rzuci i później już wszyscy, Gazeta Polska, w sieci, w polityce, wszyscy powtarzają przeróżne brednie za mediami głównego nurtu.
Dlaczego one nie, nie dochodzą do szczegółów?
To jest bardzo, bardzo zły, zły prognostyk dla naszych mediów, że one nie, nie próbują...
Akurat w polityce właśnie puściło ten artykuł Grzegorza Górnego, który te, to, te manipulacje prostuje.
No tak, ale to jest jeden Grzegorz Górny, no a jednak
Więc. Mhm. Igor Janke jest, jakby wpisuje się w ten antyorbanowski...
w ten, tam, kiedy wcześniej zachwalał nam Orbana, książkę nawet wydał wychwalającą go kilka lat wcześniej.
No tak. Bardzo dobrą książkę.
Tak. No. No to pokazuje, że chyba jakoś wiatr historii się zmienił, że teraz nie wolno chwalić Węgrów, no to teraz wszyscy będą naparzać, jak to się mówi, naszych e, bratanków.
Mhm. Chciałam poruszyć na koniec to Górka z gazem.
Mhm.
Ona właśnie napisała, że Budapeszt zakręcił w czwartek niespodziewanie kurek z gazem Ukrainie.
No właśnie. Tak, to oczywiście e, nabiera takiej sensacyjnej mocy, jak się powie niespodziewanie, no to znaczy, że tam wydarzyły się tarcia i nagle Węgry przeszły na drugą stronę i będą teraz tam, wyślą wojska na, na Ukra- przeciwko Ukraińcom. Nie? To niespodziewanie. Oczywiście pytałem też o to, no odpowiedź była taka, że przed sezonem zimowym Węgrzy napełniają zbiorniki gazu, żeby mieć rezerwę na wypadek jakichś problemów z dostawą w czasie zimy. Jest to procedura coroczna. Ukraińcy zostali wcześniej poinformowani o tym, wyrazili oczywiście zrozumienie, że przerywamy dostawy na kierunek ukraiński, żeby napełnić zbiorniki węgierskie przed zimą i po ich napełnieniu Węgrzy obiecali wrócić dalej do, do tego rewersu gazu na Ukrainę.
Czy rozumiem, że to jest taka standardowa, standardowa procedura, tak?
Czyli to jest tylko, to jest, to jest standardowa techniczna procedura związana z sezonem jesienno-zimowym. Ale oczywiście można z tego zrobić yy, informację, która przedstawia Węgrów w bardzo złym świetle.
I pytanie tak na koniec, myślę, że będziemy jeszcze w, do, do tego tematu węgierskiego wracać w następnych odcinkach. No dlaczego polskie media, no ja rozumiem, że T V N dwadzieścia cztery może krytykować Orbana ze względu na swoje sympatie liberalne, lewicowe, ale dlaczego polskie media prawicowe zaczęły tak szybko krytykować Orbana?
Myślę, że tu występuje jakaś taka wielka nerwowość w tych naszych mediach. Ja pamiętam przecież, jak jeszcze parę miesięcy temu ksiądz Isakowicz-Zaleski został z hukiem wyrzucony przez redaktora Sakiewicza z Gazety Polskiej za rzekomą prorosyjskość. Człowiek, który, który dużo więcej wycierpiał od rosyjskiej komuny niż redaktor Sakiewicz. No, został w ten sposób obrażony. Podobnie, podobnie mój blog zamknięto za wywiad z Marianem Kowalskim, gdzie przewidywaliśmy tylko, że dla zwykłych Ukraińców skończy się to niewesoło, że na pewno Putin nie pozostanie bierny co do tych tendencji i zacznie, zacznie swoje, że tak powiem, albo za pomocą agentury, albo wręcz otwartej inwazji swoje tam łapy zacznie mieszać na Ukrainie.
Mhm. Mhm.
To wszystko się stało, ale zostało to okrzyknięte, że tak powiem, prorosyjską propagandą. Myślę, że też każde jakieś takie zachowanie nie podle, że tak powiem, zachodniej modły, tego co nasi zachodni sojusznicy od nas oczekują, to w tak zwanych naszych mediach od razu jest za zdradę okrzykniętą. No to jest, to właśnie jest coś, czego bardzo nie lubię u naszych tych publicystów i polityków, a szanuję u Węgrów, że oni rozumieją, że węgierski polityk ma obowiązki węgierskie, a jeśli już by powiedzieć dmowskim, polski polityk ma obowiązki polskie, a nie rosyjskie, a nie niemieckie, nie izraelskie i nie amerykańskie.
Mhm. O konflikcie właśnie interesów polskich, węgierskich, a także o grze z Putinem. Myślę, że Zapytam Cię w następnym odcinku o tej samej porze za tydzień w środę, a Państwa zapraszam serdecznie na wieczór polsko-litewski, który odbędzie się dwudziestego listopada o dziewiętnastej trzydzieści w Chatce Żaka. Będzie organizowany przez Fundację Twój Ruch, a głównymi bohaterkami będą Polki mieszkające na Litwie, na Litwie, które również opowiedzą nam, jak, jak u nich w kraju wygląda sytuacja właśnie mniejszości polskiej i myślę, że to...
Polki, z tego co wiem, studiujące w Lublinie.
Tak, tak, one studiują u nas już od, od października, są, są w naszym mieście i poprosiliśmy je właśnie o przybliżenie nam kultury, kultury ich tam polskiej w, na Litwie, bo to też jest ciekawa informacja, że ich, ich rodzina od trzystu lat mieszka na tamtych terenach i dziewczyny do tej pory mówią po polsku. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję Państwu.
Zapraszam Państwa za tydzień o piętnastej w środę. Dzisiaj już się żegnamy. Do widzenia.